Jeśli miałbym wskazać jedną rzecz, która była największym zaskoczeniem YouTube'a w 2023 roku, to z pewnością byłby to nagły wybuch popularności Sejmu i cała otoczka wokół tego. Jak nudne posiedzenia ludzi w czarnych garniturach stały się hitem internetu. Jak widzów YouTube'a, takich jak ja i ty, zaczęły ekscytować obrady. Czy zastanawialiście się, jak do tego doszło? Co się stało, że setki tysięcy, najczęściej młodych ludzi, zapragnęło oglądać nudnych polityków? W tym filmie postaramy sobie odpowiedzieć na to i kilka innych pytań. Zapraszam. Żeby to zrozumieć, żeby dobrze zrozumieć to, co wydarzyło się w ostatnim czasie, musimy cofnąć się przynajmniej do początku 2023 roku. Spójrzmy sobie zatem, jak wyglądała nasza rzeczywistość w tamtym momencie.
Cię puknę, ty kurwa komunistko.
Rządu.
Pan to było.
A pan jak pan?
Kurwa. No, dalej. Już.
Jakie ceny kurwa rosną? 40 lat te same ceny, pani.
Platforma to z tymi skurwysynami tylko się zadaje.
To jest bydło, nie ludzie.
Kolejności!
Donald.
Krowy paźna!
Tuska to ja bym wysłała na Syberię.
Niech ich chuj strzeli.
Pisiory mnie zdenerwują.
No. To ona jest, miała męża ubeka albo sama.
Bardzo wczesnego macierzyństwa, no bo kobieta też musi dojrzeć do tego, żeby być dobrą matką, ale no jak do 25 roku sobie daje w szyję, no.
Na pewno wiele się działo w ostatnich latach, choćby cały 2020. Pandemia, lockdown, wybory, protesty, ale w tym wszystkim można zauważyć jeden powtarzający się schemat. Myślę, że nie minę się bardzo z prawdą, jeśli powiem, że w ostatnich latach mieliśmy dwie Polski. Na czele jednej stał PiS, a w szczególności Jarosław Kaczyński, i była też cała reszta, którą w jakimś stopniu łączyła jedna idea. Czasami ta idea była wyrażona poprzez słynne 8 gwiazdek, a czasami poprzez memowanie z co bardziej nieudolnych polityków partii, takich jak Jacek Sasin, Marek Suski, Andrzej Duda, Zbigniew Ziobro, Łukasz Szumowski, Mateusz Morawiecki czy Piotr Gliński. Jeśli spojrzymy na najważniejsze wydarzenia polityczne w ostatnich latach w naszym kraju, to poza wojną na wschodzie jednym z najważniejszych momentów były czarne protesty w 2020 roku, kiedy to Prawo i Sprawiedliwość rękoma Julii Przyłębskiej wywróciło bardzo kruchy kompromis w sprawie aborcji. Kompromis, o którym jeszcze w 2007 roku Lech Kaczyński mówił, że nie wolno go naruszać. Jak z każdym kompromisem, tak i ten żadnej ze stron nie pasował do końca. Był on medianą oczekiwań różnych środowisk. Czymś pośrodku. Prawo i Sprawiedliwość wtedy pomyślało, że skoro i tak już mamy lockdown, który mam wrażenie był bardziej uznawany przez tą lewą stronę, to jeśli coś im zabierzemy i to w momencie, gdy ludziom i tak jest wszystko odbierane ze względu na ograniczenia pandemiczne, to oni nic z tym nie zrobią. No i PiS stał się doktorem nauk, który upadł.
I sobie głupi ryj rozwalił.
Co było potem, wszyscy doskonale pamiętamy. Chyba nie było żadnego dużego miasta, w którym nie byłoby protestów. Pamiętacie być może, że w filmie o Krzysztofie Gonciarzu napomknąłem o protestach w sprawie ACTA. Macie tam ten film tutaj w karcie, jeśli chcielibyście do niego wrócić. Protestach, które przyczyniły się do przegranych wyborów w 2015 roku. Znalazłem jakieś takie statystyki mówiące o tamtych wydarzeniach. Nie wiem, na ile one są wiarygodne, ale jedno jest pewne. Skala tamtych wydarzeń, skala oburzenia społecznego jest niczym przy tym, jak wyglądały protesty w sprawie aborcji. Czarne protesty w 2020 gromadziły setki tysięcy niezadowolonych ludzi. Co więcej, protesty odbywały się nie tylko tam, gdzie zwykle, czyli w dużych miastach wojewódzkich, ale także na prowincji, w tak zwanej Polsce powiatowej. Słowem, poruszyły społeczeństwo. Według dość ostrożnych szacunków łącznie uczestniczyło w nich ponad 400 tysięcy osób. Biorąc pod uwagę ówczesną sytuację epidemiologiczną, liczby były ogromne. Do tego stopnia, że są ludzie, którzy twierdzą, że były to największe protesty w Polsce po 1989 roku. Wtedy też popularność zdobył mem 8 gwiazdek, a Cypis śpiewający o PiS stał się hymnem tamtych wydarzeń. Jarosław Kaczyński zrobił wtedy cosplay generała Spawacza i w swoim orędziu przejmował się głównie tym, aby protestami nie zakłócano mszy w kościołach. Kompletnie przy tym ignorując wszystkie postulaty, a nawet obrażając protestujących. Wtórowały mu postacie takie jak Przemysław Czarnek, który nie tylko bagatelizował protesty, ale wprost poniżał ich uczestników. Z czasem okazało się jednak, że proaborcyjna część społeczeństwa jest większością. Ale ta większość społeczeństwa, która uważa, że prawo aborcyjne, które stworzył PiS, jest zbyt restrykcyjne, to nie jest jedyny wróg, którego PiS sobie wyhodował. Ale tych wrogów było znacznie więcej. Przed tematem aborcji były to osoby związane lub wspierające społeczność LGBT. Wtedy media były zalane przekazem o tym, jak to źli ludzie chcą niszczyć życie dzieci, demoralizować najmłodszych, a sami geje mieli być gorsi niż cokolwiek innego na ziemi. Modne stało się hasło o, tu cytuję, tęczowej zarazie, a według słów prezydenta Andrzeja Dudy to nie ludzie, to ideologia. Stop! Nie będę wam tutaj opowiadał o wszystkich momentach, w których PiS antagonizował jakąś część społeczeństwa, bo gdy pisałem sobie plan na ten film, uświadomiłem sobie, że tych sytuacji było tak dużo, że to jest materiał na całą serię filmów. Ale zanim przejdziemy dalej, chcę tutaj powiedzieć o jeszcze jednej sytuacji, która dotknęła nas, mnie i ciebie, drogi widzu, Partia w pewnym sensie opluła. Wiem, że niektórym wniosek o tym, że TVP idąca na wojnę z Dominikiem Bosem ma jakikolwiek związek z popularnością Sejmu, może się wydawać niedorzeczny, ale pozwólcie mi wytłumaczyć. Pamiętacie, jak Telewizja Polska wyśmiewała Dominika Bosa?
Ależ cóż to za mędrzec?
Ale słuchajcie, to jakiś ekspert.
Tak, ja naprawdę rozumiem, że młody człowiek nie może zabierać głosu w sprawie publicznej. Klasyczne ad persona.
Jak robili materiały, żeby zdyskredytować tego nierozumnego dzieciaka, który robi jakieś głupie filmiki do internetu? Dobrze, że nie dokopali się do żaby na monocyklu. To jak wtedy telewizja, a w szerszym sensie partia rządząca, podeszła do społeczności internetowej, jak przedstawiano tych głupich ludzi na YouTubie, pokazało stosunek władzy. A co za tym idzie, stworzono sobie nowego wroga. Mógłbym tutaj dalej przywoływać sytuację jedna za drugą. Słynne mój ból jest większy niż twój i całą dramę w radiowej trójce, która się wtedy odbyła. Minister Emilewicz, która była ponad przepisy dla zwykłych śmiertelników i wysyłała swoich synów na obóz narciarski wtedy, gdy wszystkich innych obowiązywały obostrzenia. Wybory, które się nie odbyły i za które zapłaciliśmy ponad 70 milionów złotych. Podsłuchy systemem Pegasus. Cała epopeja z wiadomościami i słynnym Für Deutschland, czy wręcz religijne uwielbienie partii rządzącej, które się tam odbywało. Opowiadam o tym wszystkim, żeby pokazać, na ilu polach i w jakiej skali Prawo i Sprawiedliwość antagonizowała ludzi, jak bardzo byli przeciwko każdemu, kto nie należał do ich żelaznego elektoratu. No i właśnie, antagonizować. Okazało się, że w zasadzie PiS ma więcej wrogów niż przyjaciół, że na jakimś etapie albo napluli na każdego osobiście, albo na członka rodziny każdej osoby w naszym kraju. No, albo przynajmniej pokazali mu środkowy palec. W to wszystko wchodzą nowe media. Media, których PiS kompletnie nie rozumiało. Media, do których wysyłali postacie tak sztuczne, tak wręcz karykaturalne jak Oskar Szafarowicz. Z drugiej strony w tych nowych mediach, choćby na Instagramie, mamy bardzo popularne profile, takie jak na przykład Make Life Harder czy Tygodnik Nie, a.k.a. Michał Marszał. One promują tą zabawną część nudnych posiedzeń. Pokazują te wydarzenia jako cyrk, który ogląda się dla zabawy. A skoro doszliśmy już w tej narracji do memów, to ten film nie mógłby się obyć bez obecności osoby, która swoimi ciętymi ripostami zamieniła te skostniałe, flegmatyczne posiadówy w reality show. Szanowne Państwo, kochane moi, przedstawiam Wam Giga Hołownię. Nie wiem, na ile to było świadome, ale trzeba przyznać, że wykorzystując swoje umiejętności, chyba jeszcze wyniesione z mediów, Szymon Hołownia sprawił, że Sejm, który wcześniej był kojarzony głównie z nudnymi przemówieniami, zbliżył się nieco do tego, co omawiamy sobie na tym kanale. Szymon Hołownia stał się twarzą tego ruchu, tego ruchu wyśmiewania się z PiSu. Stał się giga Hołownią, ultimatywnym, ostatecznym wrogiem każdego zwolennika partii Jarosława Kaczyńskiego. No dobra, może nie ultimatywnym, bo ultimatywnym na zawsze zostanie Donald Tusk.
Für Deutschland.
Marszałek Hołownia w cięty i zabawny sposób reagował na zachowania członków Prawa i Sprawiedliwości, a przy tym był na tyle wyluzowany, że jeszcze bardziej nakręcał dymy. I to właśnie łączy się z kolejnym tematem – brak dymów. Na przykład w Fame MMA i znudzeniem coraz bardziej sztucznymi konfliktami internetowych celebrytów. Wprawdzie tutaj jeszcze nikt nikogo nie nazywa sześćdziesiątą. Chociaż... Zresztą dymy widzieliśmy w Sejmie dosłownie. Za sprawą posła Brauna.
Panie pośle, co pan zrobił? Panie pośle, jak?
Czy dymy posła Brauna
Kościół, szkoła, strzelnica.
sprawiły, że część ludzi oczekujących zaczęła oglądać Sejm?
Dymów i patologii.
To tylko moje przypuszczenia, ale mam wrażenie, że część ludzi właśnie dlatego w to poszła, że mając dość patrzenia cały czas na te same twarze, które po raz kolejny wymyślają konflikt, który nie istnieje, ludzie przerzucili się na konflikty, które istnieją naprawdę. Konflikty pomiędzy ludźmi, którzy się serio nienawidzą. Żeby tak zebrać wszystko do kupy, PiS zaszło za skórę chyba każdej osobie, która nie jest wyborcą PiSu. Do tego stopnia, że w historii polskiej polityki, przynajmniej tej, którą ja obserwuję, to chyba nie byłoby partii rządzącej, która zebrałaby tak dużo negatywnego elektoratu. Partii, która sprawiłaby, że tak dużo ludzi zagłosuje dosłownie na każdego, kto będzie przeciwko temu konkretnemu ugrupowaniu. Myślę, że duża część tych ludzi oglądających dzisiaj Sejm właśnie chce oglądać, jak znienawidzona przez nich partia staje po tej drugiej stronie, że teraz to politycy, którzy kiedyś pokazywali środkowy palec, dziś sami będą go oglądać. Do tego ogromnego wybuchu popularności oczywiście przyczyniły się takie postacie jak Szymon Hołownia. Przyczyniły się potencjalne dymy, ale nie byłoby tego wszystkiego, gdyby ludzie nie oczekiwali odgrywania się na PiSie. Ludzie oczekiwali cyrku. Ludzie oczekiwali, że poseł Kaczyński naprawdę będzie szeregowym posłem, a nie urojonym wodzem narodu. To tyle. Mam nadzieję, że daliście radę ze mną wytrzymać, mimo rozwijającej się infekcji mojego gardła. Jeśli się podobało, możecie zostawić łapkę w górę, a jeśli nie, to łapkę w dół. Dzięki temu będę wiedział, co ludzie myślą o tym, co tutaj powiedziałem. A jeśli chcecie coś dodać, coś uzupełnić albo wyrazić inną opinię, to zapraszam do komentowania. Wprawdzie nie na każdy komentarz odpowiadam, Ale absolutnie każdy czytam. Zapraszam też na mojego Instagrama, gdzie czasem postuję śmieszne memy, oraz na naszego Discorda, gdzie mamy naprawdę świetną, otwartą i zgraną społeczność. Wszystkie linki macie w opisie. A jeśli chcecie więcej takich filmów jak ten, to gorąco zapraszam do zostawienia subskrypcji z dzwoneczkiem. Ode mnie to już wszystko. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Cześć.